To jest brzoskwinia odmiana Red Haven. Mocno przemarzła. Proszę spojrzeć, wszystkie kwiatki poprzemarzały, ale są zawiązki, o tu jest taki zawiązeczek, że może da się, może zdoła się uratować. Więc w tej chwili takich zawiązków, takich pędów nie przycinamy, bo niech będzie nawet jeden czy dwa owoce, to będziemy mieli jakiś zbiór. Więc trzeba odczekać jeszcze z tydzień czasu. Ociepliła się ziemia, temperatura dodatnia też jest, no wyraźna temperatura dodatnia, w ciągu dnia do dwudziestu kilku stopni dochodzi, więc jeżeli zostały te niektóre zawiązki dobrze zapylone, to okaże się, czy zawiązek będzie rósł, czy opadnie. Wtedy możemy przyciąć, nawet z początkiem czerwca. W tej chwili możecie Państwo poprzycinać te, które w ogóle nie mają zawiązków, zostawić tylko na dwa oczka. Oczka to znaczy takie o młode, wyrastające pędy. Tu nie widać, żeby cokolwiek było, więc ja przycinam i zostanie na tych pędach, jeżeli urosną w ciągu tego roku, w przyszłym roku będzie to kwitło. Będą na takich jednorocznych pędach będą najładniejsze owoce. Ale to, jeżeli będzie owocowanie w przyszłym roku, to informacje podamy na tej samej stronie internetowej. Pokażę Państwu, jak wygląda brzoskwinia już po cięciu, gdzie nie było żadnych zawiązków. Wszystkie zawiązki uschły. Idziemy na drugą działkę. Pokażę, jak wygląda po cięciu.
Już.
Tak wygląda brzoskwinia po cięciu. Kilka pędów pozostały takie cienkie, gdzie jest szansa, że może będzie 2-3 zawiązki. Ale tak powinno wyglądać po cięciu. Tu wszystkie młode pędy odrosną i w przyszłym roku będą kwitły. Jeżeli nie powtórzy się obecny rok, to będzie owocowanie.
Tak.
Tak wygląda po cięciu śliwomorela. W czasie kwitnienia przemarzło. W wielu miejscach gumuje. Właścicielka działki, jeżeli chce zachować drzewko do następnego, przez następne lata do owocowania, musiała się zdecydować na takie radykalne cięcia. Tam dalej w tle widzicie Państwo śliwomorelę po przemarznięciu. Nie można tego pozostawić tak, bo na czubkach pędów, czubki pędów odbiją. Owocowanie przyniesie się na 4-5 metrów ponad ziemię. Bez sensu jest prowadzić w ten sposób drzewo, bo nie zrobisz ani żadnych zabiegów ochroniarskich, ani nie przerwiesz zawiązków owocowych.
Miejscami gumuje.
Co to znaczy? Niektórzy nie wiedzą.
O, miejscami gumuje. Proszę, tak, proszę zobaczyć, o tu też.
Czyli żywicę wypuszcza, tak?
Drzewo broni się przed chorobami bakteryjnymi. Jeżeli gumuje, to znaczy, że już były miejsca porażone. Jeżeli takie, czy na brzoskwini, gdzieś na pędach, jeżeli się coś, zauważycie Państwo taką sytuację, należy ostrym nożem wyciąć. Nóż trzeba dezynfekować nawet spirytusem skażonym, to znaczy denaturatem, żeby na nożu nie przenosić chorób bakteryjnych i grzybowych. Wyciąć i do zdrowego i zasmarować pastą zrobioną z topsinu. Na łyżkę farby emulsyjnej dajemy łyżeczkę topsinu i tym smarować rany. Tu po cięciu wyszło gumowanie. Taki wyraźny obraz gumowania, o tu, gumowania. I tu, żeby choroba nie szła dalej w pęd, w tą gałąź, należy tu wyciąć. Tu wyciąć i posmarować taką pastą Funaben. Do tego można użyć również pasty na bazie miedzianu. Albo miedzian, albo funaben. Nie wolno miedzianu z funabenem mieszać, bo to są substancje, które są antagonistyczne wobec siebie. Możemy zaszkodzić drzewu.